Bardzo wielu ludziom w Polsce wydaje się, że jeżeli mamy Kościół katolicki, jeżeli mamy jakąś tam, nie wiem, najróżniejsze inne instytucje, to przykładamy do nich tą samą miarę, którą mamy u nas. Kościół jest miejscem, do którego chodzi się raz na tydzień, w niedzielę, żeby teściowa, babcia czy mama starowinka widziała, że idzie się do tego kościoła, pójdzie się raz w miesiącu do tej komunii, człowiek gdzieś tam pokiwa głową, przyjmie ten opłatek i jest po sprawie. Nikt nie rozumie z Europejczyków, szczególnie w naszych częściach Europy, że inaczej to wygląda w przypadku muzułmanów. Tam nie mamy tylko meczetu. Tam mamy również szkołę przy meczecie. Mamy szkołę, w której uczy się nie tylko sposobu czytania świętych pism, nie tylko uczy się języka arabskiego czytanego, nie tylko uczy się tej całej tradycyjnej części, ale wszystko, co związane jest z islamem, to jest nie tylko wyznanie, to jest nie tylko religia, tradycja, ale to jest też system polityczny, system gospodarczy, nawet system bankowy i finansowy, który jest zupełnie odrębny. Efekt jest więc taki, że wszędzie tam, gdzie wchodzi islam, mamy do czynienia nie tylko z ludźmi, którzy w szkole czy na ulicy w swoich dzielnicach są, jak to się ładnie mówi, radykalizowani, ale mamy do czynienia z ludźmi, którzy idąc do tej swojego miejsca kultu religijnego, dostają tam ogromną część wiedzy, ogromną część informacji na temat tego, jak ma wyglądać ich życie w tym nowym kraju, do którego zostali przywiezieni, trafili tam sami jako uchodźcy albo urodzili się już z rodziców uchodźców. To jest coś, co Duńczycy już wiedzą, bo ten błąd związany z migracją popełnili już w latach 90., a nie tak jak reszta Europy dopiero po roku 2015.